Jako wiodące Stowarzyszenie Magazynowania Energii tworzymy ten rynek w Polsce od samych jego początków.
Polskie Stowarzyszenie Magazynowania Energii otworzyło drogę dla legislacji, dla występowania jako grupy energetyczne, do występowania jako producenci. Zrzesza całą gamę ludzi, którzy nie tylko są wytwórcami energii, ale też którzy są odbiorcami tej energii.
I z tego powodu ważne jest, żeby wszystkie podmioty działające na tym rynku były skupione w Polskim Stowarzyszeniu Magazynowania Energii, ponieważ tylko wspólnie jesteśmy w stanie zapewnić odpowiednie ramy do funkcjonowania tego rynku.
Drodzy użytkownicy systemu elektroenergetycznego, wy najlepiej wiecie, co was boli, jakie macie problemy. My staramy się te problemy rozwiązać najlepiej wspólnie z wami. Jeżeli przystąpicie do naszego stowarzyszenia, będziemy mogli razem wypracować rozwiązania te, które będą dla was korzystne.